Pimpek, patrz, jak teraz strzelę do kosza. Uwaga, chodzę tutaj i w tym momencie rzucam!
Wow, Luczek, ale ty to wyrzuciłeś, ale nie trafiłeś!
Dobra, ale teraz trafiłem, juhu!
Co ty mówisz? Czekaj, ja też spróbuję i uwaga, bum! Lecimy i trafiłem, ale to jest prościutkie!
Ej, faktycznie tobie też się udaje, ale ja jestem najlepszym koszykarzem ogólnie.
Nieprawda, bo ja będę najlepszym koszykarzem. Zobacz, jakie ja wysokiej piłki daję. A czekaj, jak pójdę troszeczkę do tyłu, może w tym miejscu i spróbuję rzucić. No nie, nie doleciała mi moja piłka.
Pimpek, na samym początku musisz rzucać bliżej, czyli z tej linii.
O, ale jestem wkurzony, dlaczego tak słabo rzucam? No nie mogę, ale patrz na moje rzuty, trafiam w każdego!
O tak, teraz ci się udaje, ale i tak ja będę lepszy.
Co ty mówisz? Nieprawda, ja będę lepszy od ciebie, ja nawet rzucam z boku i trafiam!
Ej, faktycznie, a tu się robi coraz bardziej dalej te rzucanie, widzisz to?
No właśnie, można rzucać coraz dalej, to jest takie fajne, może spróbuję teraz? O, ledwo trafiłem, ale nie było łatwo. Jeju, ale jestem taki słaby, nie trafiam w ogóle do kosza, co to ma być? A ja chcę być na samym końcu, chyba muszę kupić jakieś ulepszenie.
To Pimpek? Nie, no nie kupuj żadnego ulepszenia, to są pieniądze.
O tak, zaraz zobaczysz, tutaj mogę coś ulepszyć, tylko nie jestem pewien co. Szybkość siły albo dokładność, ulepszmy sobie siłę, tak, teraz będę mógł strzelać z daleka.
Ej, chwileczkę, ty ile robuxów ty wydałeś?
Ja wydałem normalne pieniążki, ale i tak będę strzelać dalej od siebie. Wow, prawie to trafiłem, jakim cudem!
Ej, to mi się nie podoba, dobra, muszę kupić ja coś za robuxy w takim razie.
Zaraz, co ty powiedziałeś? <laughs> Haha, możesz to robić, ale wiesz co, i tak nie będziesz rzucał dalej ode mnie. Patrz na mnie, o tak!
Ej, chwileczkę, ty naprawdę dobrze tutaj rzucasz, ale dobra, ja w tym momencie naprawdę będę mieć lepsze. Uwaga, i w tym momencie na pewno trafiam.
Ale ty jesteś słabiak, ty nawet nie trafiasz z połowy boiska, a ja trafię z tej strony, uwaga, pum!
O tak, Pimpek, a patrz teraz na mnie, patrz, jaką mam piłkę, mam bombę.
Co to ma być? Zaraz, Luczek, dlaczego ty grasz z taką mocną piłką?
O tak, ona za chwilę wybuchnie, wiesz?
Nie, co ty robisz? Dlaczego ja mam taką samą piłkę i zaraz, z jak daleka ty możesz ją wyrzucić?
Mogę rzucać z każdej pozycji, jaka mi się podoba. Zobacz to, teraz strzelam stąd i pum!
Wow, ale to jest mocne! Nie, no ja też to chcę mieć! Zaraz chyba też mogę dostać taką bombę za 80 robuxów!
To Pimpek, chwileczkę, to jest za dużo.
O tak, właśnie to kupiłem i w moim ekwipunku jest super piłka. Teraz ją będę mieć w mojej łapce i uwaga, wow, ale leci i wybucha!
Wow, ale teraz masz ekstra piłkę taką jak ja. O, musimy się teraz rywalizować, kto będzie mieć lepszą piłkę.
No pewnie, że ja będę mieć lepszą piłkę, ale zaraz, czemu ty tak odchodzisz? Ty naprawdę możesz strzelać z tak daleka? Czekaj, no nie wierzę, ja może pójdę na sam koniec. Uwaga, Zobacz i teraz trafiam!
O nie, nie udało ci się, chwileczkę, ja podejdę teraz z mojej i może mi się uda.
No dobra, zobaczmy, jak ci idzie, uwaga, o, też nie trafiłeś, ale jesteś leszcz!
O nie, za chwilę sobie wszystko dokupię i będę naprawdę lepszy.
No dobra, no to zobaczymy. Ja mogę odblokować kolejny świat, ale zaraz, czy my mamy cały czas trafiać do tego jednego kosza?
Chyba tak, Pimpek, ale dalej mogą być cięższe te kosze.
No nie, ja nie dam rady tego dorzucić. A, dobra, mam pomysł, dokupię trochę siły. Ale super, kupię troszeczkę szybkości i maksymalną ilość siły. No i troszeczkę dokładności też by mi się przydało. Ja nie mogę, Luczek, przygotuj się, bo tak cię teraz rozwalę. Z jakiej odległości dałbym radę? Ha, może z tej? Uwaga, lecę i wow, ale leci!
Ej, yo, jak ty to trafiłeś, ty jesteś naprawdę dobry. Nie no, chwileczkę, też spróbuję stąd strzelić. Uwaga i pum!
Co, ty też trafiłeś? No nie, czekaj, ja muszę iść dalej, no nie ma opcji, że ty mnie przegonisz. Dobra, to jest dosyć daleko. Uwaga, wow, leci piłka i trafiłem!
Ej, ty jesteś naprawdę dobry. Nie no, chwileczkę, mam pomysł, Pimpek, dawaj teraz rzuć za tego drzewa, co? Teraz na pewno ci się nie uda.
Ojeju, to będzie trudne.
<laughs>
No dobra, spróbujmy to. Uwaga, pum! Nawet nie widzę tego kosza, ale trafiłem, tak!
Ej, chwileczkę, jak ci się to udało? Ty jesteś naprawdę dobry.
Mwahaha, bo jestem najlepszą osobą do rzucania piłki. A tutaj mamy kolejną strefę. Zaraz, czy ja dorzucę stąd? To jest niemożliwe. A, nie udało mi się!
Haha, Pimpek, widzisz, jednak nie jesteś taki dobry, ty jesteś jeszcze słaby.
A, ale mnie wkurzyłeś, no dobra, ale ta piłka była tak blisko. Chyba mogę do tego miejsca dorzucać. <laughs> Dlaczego?
Musisz sobie ogarnąć lepszą piłkę, Pimpek.
Ale wiesz co, i tak strzelam lepiej od ciebie. Mam już 5. poziom piłki, chociaż to jest dosyć trudne, to jest bardzo daleko. Nie mogę być taki słaby jak ty, Luczek. Te upgrade'y nic mi nie dadzą. Mi się wydaje, że muszę wydać troszkę robuxów.
Ej, chwileczkę, tylko nie robuxy, to będzie chyba za mocne, co?
O tak, to będzie takie mocne. Ja nie mogę, ale tu jest fajne jajuszko, kupiłbym je. Ono kosztuje 1000 robuxów. Boję się, że będę zbyt silny, ale dobra, kupmy to. Ja nie wierzę. Uwaga, proszę, dajcie mi super jajka. I co to są za piłki? Nie wierzę w to, Luczek, lepiej, żebyś tego nie widział. Zobacz, czym mogę odbijać. O fuj, ale obrzydliwe.
Uj, to jest jakaś kupa, ale poczekaj, patrz co ja mam, ja teraz mam coś nowego, patrz to!
Ojeju, czekaj, bo trafiłem właśnie kupą. No dobra, pokaż mi zaraz, co to jest?
To jest trupia czaszka z kości, widzisz, a my pieski to lubimy kości.
O fuj, nie, ja wolę chyba kupę, ona jest taka śmierdząca i śmieszna, hehe, ale zaraz, czemu ja mam tyle pieniędzy? O matko, ta kupa mi daje tyle gotówki, że to jest niesamowite!
Ej, weź mi trochę oddać, to na pewno jest dobre.
O nie, nie ma takiej opcji. Ja tutaj kupuję kolejny świat i mogę teraz być na jakiejś pustyni, o ile zakład, że uda mi się trafić aż za tą piramidę.
Nie no, muszę to zobaczyć, dawaj, ja też się ustawię za tą piramidą.
O tak, zobaczmy, kto dalej dorzuci piłkę. Ja coś czuję, że ją trafię na luzie. Jesteś gotowy?
Tak, Pimpek, ale chwileczkę, nie ma opcji, że przerzucisz tą piramidę. Dawaj, ustaw się pod tą palmą.
No dobra, zróbmy to. Uwaga, 3, 2, 1 i strzelam!
Ale chwileczkę, widzisz, to cię cofnęło.
A, no dobra, troszkę się wkurzyłem, ale zaraz może stanę na czubku tej piramidy i teraz trafię. Wow, co to jest?
Nie można ustawiać się na czubkach piramidy.
No dobra, poczekaj sekunda, może nie mam takiej dobrej piłki, ale teraz na pewno dolecę. Wow, i uwaga, nie, byłem tak blisko.
Ej, faktycznie udało ci się, ale weź, ja nie mam takich umiejętności jak ty.
No nie, chyba nie mogę jeszcze trafić moją piłką, bo ta celność jest dosyć niska. Próbuję cały czas trafić tą kupą i mi się nie udaje, o mały włos. Kupię teraz maksymalną ilość upgrade'ów. O matko, ile ja mam pieniędzy, a one mi się nie wykorzystują. Halo, chyba będę za mocny, Luczek.
Jak to za mocno? Nie no, nie możesz tak być.
Serio, naprawdę, ja w ogóle nie zużywam moich pieniędzy, a cały czas w to klikam, halo, o, dopiero teraz mi się zużywają. Sekunda, ja wymaksowałem moją siłę na maksa.
To ty mówisz? Nie no dobra, teraz musimy iść dalej rzucać, zobaczymy, kto będzie lepszy.
Jeju, nie żartuję ci, ja teraz kupuję wszystko na maks i będę rzucać najdalej jak tylko potrafię. A, to jest za mocne.
Chwileczkę, Pimpek, czy ty mi chcesz powiedzieć, że możesz iść na kolejny świat?
Jestem tego pewien, nawet na kolejną krainę. Jak ja przyspieszam, o co tu chodzi?
To ty mówisz, skąd ty rzucasz?
Dobra, spróbuję rzucić teraz za tą piramidę. Uwaga, siup, lecimy i zaraz idealnie do kosza.
Ej, faktycznie, ty to tak mocno rzucasz.
Ale to nie jest żadne wyzwanie. Mogę kupić kolejny świat i rzucę sobie, może tutaj z tyłu, na samym końcu. Uwaga, przymierzam się i leci piłka. Ja nie mogę, ale to jest mocne, ale trafiłem.
Ej, Pimpek, ty jesteś na tej lodowej krainie, czy co to jest?
No pewnie, że tak, a wiesz, że to dopiero początek, bo mogę kupić każdą krainę po kolei.
O tak, dawaj jak najdalej, zobaczymy, czy ci się uda, czy jesteś taki cwany.
Jestem teraz na jakiejś krainie oceanowej. Dobra, zobaczmy, czy mi się uda. Trafiam z samego końca. Ja nie mogę, ta kupa leci na sam koniec. Ale zaraz, czy mi się wydaje, ja mam jakąś jeszcze lepszą piłkę, taką ognistą. Kupmy kolejną arenkę i mogę iść tak naprawdę na sam koniec. Dlaczego to jest takie mocne? Wydaje mi się, że stąd na luzie trafię. Może pójdziemy troszkę dalej. O tak, na ten wulkan. I uwaga, jestem tuż za wulkanem, a teraz używam super piłki mojej ognistej i ona leci cały czas. Ile tu jest świętych Mikołajów i nie gadaj, doleciała!
To Pimpek, jak ty to zrobiłeś? Ty jesteś za mocny, ta piłka musi być jakaś dowalona.
No pewnie, że tak, Luczek. I co? Kto jest lepszy w koszykówkę? No pewnie, że ja. A to Nie koniec, ja nie wierzę, ile tutaj można kupić jeszcze rzeczy. Jestem na jakimś UFO, a to nie jest najlepsza piłka. Bo najlepszą piłkę dostanę teraz. To jest taki uśmieszek. O tak, on jest mega fajny.
Pimpek, ale chodź do mnie, pokażę ci, co ja mam.
No dobra, już to robię, tylko czekaj, bo wyrzuciłem akurat moją piłkę i trafia ona idealnie do kosza. Gdzie ty jesteś? O matko, i co chcesz mi pokazać?
Zobacz to, Pimpek, w tym momencie mam mega umiejętność, zobacz, co jest pod moimi nogami.
Co ty zrobiłeś? I możesz tak dorzucić wysoko, ale wiesz co, ty jesteś taki słaby. Ja mogę rzucać z każdej odległości, ty nigdy mnie nie pokonasz.
Ale spokojnie, widziałeś, co mam? Mam mega zaczarowanie, weź sobie tą piłeczkę tutaj zaczaruj.
Co ty mówisz? To serio tak działa? Za 1000 klejnotów, wow, ale super! I teraz jak ją strzelę, to też mam taki super okrąg, wow!
O tak, i możesz jeszcze bardziej to ulepszyć.
Co ty mówisz? No dawaj, muszę to zrobić, ja nie mogę, czy to będzie jeszcze lepsze?
I widzisz to, Pimpek, jestem dobrym kolegą, że ci powiedziałem o tym triku.
No faktycznie, pomogłeś mi, no i co z tego?
No właśnie, Pimpek, bo mam do ciebie pytanie, bo ty jesteś taki dobry, może dałbyś mi jakąś piłkę, bo chciałbym sobie tak porzucać.
Chcesz moją starą piłkę? No w sumie mam parę takich słabych, ale nie wiem, czy ci dam, bo będziesz lepszy ode mnie.
Nie no, co ty, Pimpek, przecież ty jesteś najlepszy, ja nie mogę być od ciebie lepszy.
No dobra, wiesz co, przekonałeś mnie. Weź moje dwie stare piłki, nie dawaj mi nic za to.
Nie no, dam ci te dwie moje, zobacz tą trupią czaszkę i piaskową.
Ojeju, jakie to jest słabe! Masakra, ja w ogóle tego nie potrzebuję, ale dzięki!
A ja teraz mam twoją piłkę, zobacz to, <laughs> haha.
O tak, i możesz strzelać z tak daleka!
Ej, faktycznie ona zabiera wszystko, to jest najlepsza piłka chyba moja.
No wiedziałem, Luczek, ale wiesz co, ja idę na sam koniec, chcę zobaczyć, jak daleko mogę wyrzucić tą piłkę, a ty ulepsz swoją siłę i zaraz do mnie dołącz, na razie! Ja muszę odblokować wszystkie światy po kolei, bo mam wrażenie, że z każdej odległości bym to trafił, tylko trzeba uważać, tu są jakieś toksyczne rzeczy, o fuj! I jestem na jakimś zamku, sekunda, czy to już jest koniec? Nie wierzę w to, jak uda mi się stąd dorzucić, to będę najlepszym piłkarzem na świecie! Uwaga, leci moja piłka! I jeju, ona jest tak wysoko, ale czy na pewno dolecę? O nie, zaraz chyba mi się uda! Tak, trafiłem w to! Nie wytrzymam, mogę odblokować kolejny świat, ale ja jestem bogaty! Co to są za bramy do nieba? Nie mogę! Czekajcie, ja mogę rzucić z jeszcze dalszej odległości! No dobra, spróbujmy to zrobić w tym miejscu. Czy uda nam się dorzucić tą piłkę przez wszystkie możliwe pola? I zaraz, czekajcie, nie! Moja piłka, nie udało jej się, ale to jest słabe. I zaraz, Luczek, co ty tutaj robisz?
O tak, teraz sobie będę rzucał, bo potrafię.
Jak ty się tutaj tak szybko dostałeś? Ale ty jesteś mocny, o nie, ja na to nie pozwolę. Muszę kupić większą siłę.
Nie no, Pimpek, co ty mówisz? Jesteśmy przyjaciółmi. <laughs>
Co to był za śmiech? Nie podoba mi się to! Ja muszę kupić wszystko na maksa! Jeju, ja naprawdę mogę kupić najwyższy poziom piłki! Teraz tylko wymaksuję tą dokładność i tak naprawdę skończyłem! I teraz na pewno będę musiał stąd dorzucić! Uwaga, 3, 2, 1, proszę cię, piłko! Ale ona leci, błagam, ona chyba musi dolecieć, co nie? Chociaż nie wiem, to będzie takie trudne i uwaga, traf to! Ale mamy farta, no nie wierzę, ja mogę normalnie kupić wszystkie możliwe rzeczy, to jest zbyt mocne, haha, Luczek mnie na pewno nie dogoni.
Co ty, Pimpek, mówisz? Za chwilę będę tuż za tobą, teraz rzucam z bardzo daleka.
Nie ma opcji, ja już jestem tak daleko, na jakimś chińskim miejscu, na jakiejś latającej wyspie, co to ma w ogóle być?
O czym ty wygadujesz? Nie no, za chwilę będę koło ciebie.
Nie wydaje mi się, wiesz co, ja już jestem na samym końcu, sekunda, to nie mogło być takie proste, ja zepsułem grę, patrz jak ja wysoko rzucam piłką i na pewno uda mi się dolecieć, albo nie, o, o. Proszę cię, piłko, doleć i udało mi się, ale to był idealny rzut.
Ja jestem chyba, Pimpek, tuż za tobą, za chwileczkę będę koło ciebie.
O, nie podoba mi się to. Dobra, w takim razie lecimy jeszcze dalej. Ile tu jest krain? Dobra, jestem pewien, że uda mi się trafić w ostatnią krainę. Jestem tutaj, ale to jest daleko. Jestem na jakimś statku, ale to jest dziwne. Uwaga, rzucam piłką i uwaga, jak trafię w tą, to trafię najdalej jak się tylko da. Ja wyrzucam moją piłkę na samą górę. Tutaj latają samoloty i uwaga, trafiłem. Nie, nie trafiłem tego.
Ale ty jesteś słaby.
No dobra, ciekawe dokąd ty potrafisz trafiać. Zaraz ty jesteś tutaj. No to dobra, rzućmy piłką na 3, 2, 1 i zobaczmy, kto dalej doleci.
No dawaj, Pimpek, w takim bądź razie ja cię rozwalę.
Jesteś tego pewien? No dobra, 3, 2, 1 i rzucam!
O, tak, ja też rzuciłem, zobacz, jak ta piłka moja leci.
Wow, ale moja leci dalej od ciebie. Czekaj, widzę ją, ona jest przede mną i uwaga, trafisz? A, nie trafiłeś!
O nie, a ty niby trafiłeś?
Tak mi się udało, ledwo, ale jestem lepszym koszykarzem od ciebie!